Є. Працює. Іде? Сьогодні про паркан і стіну. У відносинах з Богом можемо будувати різні стіни відмежування, паркани. Щось таке, щоб забезпечити себе перед Богом, перед іншими людьми. Паркан. Це. Symbol naszej terytorii, takiego miejsca, gdzie nikt nie może wejść moje takie miejsce, gdzie ja czuję sobie bezpiecznym, w bez ale jednocześnie nikogo nie wpuszczam i nikt nie może wejść bo to moja terytoria Pamiętaj jak ja też taki parkan takie obmierzenie stawla w Bołowie w stosunku do mojego życia, bo ja go wpuścić na swoją terytorium ale jednocześnie, kiedy właśnie budujemy te parkany, ci nasze nasz osobisty, ten prostir, to my tam w środku jesteśmy bardzo samotni my potem własne doświadczamy tego, że, że my tam sami jedni i wtedy przychodzą też różne Різні думки і помилкові щодо того, ким ми є, як нам жити. І тому дозволь Богові розвалити всі ці стіни, які тебе відділяють від нього. Не, не дозволь себе закрити своїми рішеннями і, власне, в якійсь самотності, за якимось парканом, і, але відкрий. Otwórz te goryta i zaprosy Boga, albo dozwolimy, żeby on to wszystko rozwalił. W tym, co największe nas oddziela od Boga i od ludzi, i od certyfy, jest grzmieg. jest tym takim, takim momentem pobudowania ściany, której jako my sami rozwalić nie możemy i każdy moment spowiedzi, to jest moment też tak, Bóg własne rozwalił ci te jaki jakie wydzielają nas nas od Niego, ale nie tylko, może być taki subtelni, maleńki właśnie momenty, w jakich ty choworysz stop, tu poczekaj jeszcze nie, ja nie gotowy. i potem właśnie wprowadza nas w jakieś jakieś takie wydzielenia i wydzielenia od Niego Pozwól Bogowi e, w każdą części swojego serca, swojego życia Nie pożalisz Boga wczynić te Ciebie Jak będę czuł, ty, jak będę widno, uuuu,